Wyobraź sobie firmę, która nie wydaje pieniędzy na marketing, ale dociera do klientów. Wyobraź sobie firmę, która nie stara się o klientów, ale nie może się od nich odpędzić. Wreszcie wyobraź sobie firmę, która sprzedaje to samo co konkurencja, ale jednocześnie jest inna niż wszyscy. Dziś porozmawiamy o tym, jak strategicznie stać się firmą, którą klienci reklamują za darmo. Zaczynajmy.
To jest podcast Marketing z głową. Źródło wiedzy dla przedsiębiorców, handlowców i marketerów, czyli dla osób, które chcą sprzedawać lepiej i chcą sprzedawać więcej. Zaprasza Łukasz Hodorowicz.
Cześć, z tej strony Łukasz Hodorowicz, a to jest podcast Marketing z głową. Podcast, w którym zajmujemy się klientologią, czyli zmieniamy przypadkowych konsumentów w płacących klientów. Jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to musisz wiedzieć, że własną, skoncentrowaną porcję klientologii w każdy poniedziałek możesz dostać prosto na swojego maila. Wystarczy, że zapiszesz się do newslettera Marketing z głową. A jeżeli od razu chcesz przejść na wyższy poziom marketingowej wiedzy, dołącz do newslettera Marketing Navigator. Linki do obu newsletterów jak zawsze w opisie odcinka podcastu. Ale zanim pobiegniesz się zapisać, zatrzymaj się, zrób zrzut ekranu aplikacji, w której słuchasz podcastu, opublikuj w relacji w swoich mediach społecznościowych i oznacz mnie. Dzięki temu bliżej się poznamy. Ja przestanę być głosem w twoich słuchawkach, a ty przestaniesz być przypadkowym słuchaczem albo słuchaczką. A więc zatrzymaj się, zapisz do newslettera, opublikuj relację, a ja na ciebie poczekam. Gotowe? W takim razie przenieśmy się do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego. Jest rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy. Kenley Gretz wylatuje ze studiów. Bez grosza przy duszy ima się każdej pracy, ale nigdzie nie zatrzymuje się na dłużej. Wreszcie trafia do pięcioosobowej firmy AmeriCollect. Za kilkanaście dolarów dziennie Kenley zajmuje się najmniej wdzięczną pracą na świecie. Jest windykatorem i ściąga długi od ludzi, którzy podobnie jak on są bez pieniędzy. Tak było kiedyś. Dziś Kenley nie ściga już dłużników. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku kupił firmę AmeriCollect i rozwinął ją w korporację zatrudniającą trzysta czterdzieści osób. Jego firma z roku na rok rośnie i na brak klientów nie narzeka. I nic w tym dziwnego. AmeriCollect wyróżnia się w branży najwyższym współczynnikiem ściągalności długów. Gdzie tkwi sekret firmy?
Dłużnicy sami się do niej zgłaszają i proszą, aby AmeriCollect przejęła ich długi. Co więcej, opowiadają o firmie swoim znajomym i przekonują ich, aby również w razie problemów finansowych poddali się windykacji właśnie w AmeriCollect. Dlaczego to robią? Czy boją się wyjątkowo przekonujących windykatorów o smutnych twarzach i barkach szerokich jak rozstaw skrzydeł samolotu? Nic z tych rzeczy. Aby jednak zrozumieć, co takiego wyjątkowego robi firma Kenlego Gretza, musimy porozmawiać o matematyce. Większość firm, aby przyciągnąć nowych klientów, prześciga się w ulepszaniu oferty. Stosują przy tym jedną z dwóch strategii: dodawanie albo mnożenie. Strategia dodawania polega na ulepszaniu oferty poprzez piętrzenie dodatków. W języku marketerów nazywa się to rozszerzaniem propozycji wartości. Pierwsze pasty do zębów miały jedno zadanie – czyścić zęby. Jednak im więcej nowych marek pojawiało się na rynku, tym gorzej działała prosta propozycja wartości – czyste zęby. Aby zdobyć klientów, producenci składali konsumentom kolejne obietnice. Dlatego dziś jeden produkt czyści zęby, dba o dziąsła, odświeża oddech, zapewnia biały uśmiech. Naturalnie, dodawanie nowych wartości ma swoje granice. Poza tym nie każdy produkt na tym skorzysta. Na przykład napój nie będzie bardziej smakował, jeżeli dołożysz do niego więcej cukru albo wymieszasz więcej różnych smaków. I w takiej sytuacji producenci sięgają po drugą strategię. Strategię mnożenia. A o mnożeniu mówimy, gdy firma, aby przebić konkurencję, dosłownie pomnaża produkty w ofercie. Coca-Cola zaczynała jako napój o jednym smaku. Dziś producent sprzedaje ponad trzy i pół tysiąca różnych napojów. Na jednej półce w sklepie znajdziesz Coca-Colę, Colę Zero, Colę Light, Cherry Coke, Vanilla Coke czy kolę o smaku limonki. I jeśli uważnie przyjrzysz się innym branżom, zauważysz dokładnie ten sam trend. Dziś proszek do prania nie tylko pozbywa się plam, on również zmiękcza wodę, dba o tkaninę, zabija bakterie i sprawia, że twoja bluzka pachnie wiosennymi kwiatami.
Strategie mnożenia i dodawania bywają skuteczne, ale mają dwie wady. Po pierwsze, prędzej czy później znajdzie się ktoś, kto po prostu da więcej. Dziś kupujesz nowego smartfona, a za rok okazuje się, że na rynku są inne, dwa razy szybsze i z większą pamięcią. Po drugie, obie strategie są drogie. Pod wpływem dodawania i mnożenia, tak samo jak w matematyce, liczby rosną. Rosną również wydatki związane z ofertą. Żeby wprowadzić na rynek nowy produkt, musisz rynek zbadać, przetestować prototyp, zainwestować w promocję i marketing, a to wszystko kosztuje. Dodatkowy problem pojawia się wtedy, gdy nowy produkt okaże się klapą. Jeśli jesteś gotowy na takie ryzyko i koszty, no to śmiało działaj. Jeśli jednak wolisz bezpieczniejsze i tańsze podejście, mam coś w sam raz dla ciebie. Zamiast dodawać i mnożyć, stwórz wyzwalacz rozmów. Z angielskiego talk trigger, czyli daj ludziom powód do rozmów na temat twojej oferty. Co dokładnie mam na myśli? Wróćmy do AmeriCollect. Inni windykatorzy przyciągają klientów, czyli wierzycieli, strategiami, które już znasz. Oni prześcigają się w skuteczniejszych metodach ustalania majątku dłużnika, czyli mnożą, częściej dzwonią do dłużnika, czyli dodają. Nierzadko używają też metod wywierania wpływu na granicy prawa. Jednym słowem, inni windykatorzy wychodzą z założenia, że dłużnik nie chce płacić. AmeriCollect przyjęło inną strategię. Zbiera długi w sposób niedorzecznie miły. Zamiast naciskać na dłużników, rozmawia z nimi. Okazuje przy tym współczucie, zrozumienie i cierpliwość. Windykatorzy AmeriCollect wychodzą z założenia, że dłużnik chce płacić, ale trudna sytuacja uniemożliwia mu to. Wiedzą również, że okoliczności się zmieniają, a ludzie wychodzą z finansowego dołka. Dlatego jeśli windykator okaże dłużnikowi zrozumienie, ten zapłaci, kiedy tylko będzie mógł. Brzmi niedorzecznie? Tak właśnie ma brzmieć. Hasło AmeriCollect brzmi niedorzecznie miła windykacja. I teraz spójrz, co się dzieje. Pod wpływem tej strategii ludzie nie tylko spłacają należności, oni opowiadają o niesamowitej windykacji znajomym i rodzinie. Wiem, trudno sobie wyobrazić rodzinny obiad, podczas którego ktoś chwali się długami.
Ale tak to właśnie działa. W rezultacie inne osoby z problemami finansowymi zgłaszają się do AmeriCollect i proszą, aby firma zajęła się ich długami. Niedorzecznie miła windykacja to impuls do rozmów, który nie jest dziełem przypadku. To strategicznie wybudowany element marketingu. Dlatego wyzwalacz rozmów sprawdzi się w każdej branży, nawet w gastronomii. Skip's Kitchen to restauracja ze skromnym menu i równie skromnym wystrojem wnętrza. A jednak klienci gotowi są czekać w długich kolejkach, aby złożyć tu zamówienie. I nie, wcale nie chodzi o to, że dania serwowane w restauracji są niedorzecznie smaczne. Chodzi o wyzwalacz rozmów. W Skip's Kitchen goście składają zamówienia przy ladzie. Następnie wybierają stolik i czekają na danie. Nic nadzwyczajnego, poza jednym drobnym elementem. Sposobem wyboru stolików. Goście losują miejsca, wyciągając karty z talii ułożonej na ladzie. Każdej karcie, poza jokerem, przypisany jest inny stolik. Trójka pik oznacza miejsce w rogu restauracji, dziewiątka serce to miejsce przy oknie. Co w takim razie dzieje się, gdy goście wylosują jednego z czterech jokerów z talii? Jedzą za darmo. Za cały posiłek płaci restauracja. Efekt? Każdego dnia w mediach społecznościowych pojawiają się zdjęcia szczęśliwców z jokerami w dłoniach, a ci, którym akurat szczęścia zabrakło, wracają, aby zagrać ponownie. Skip's Kitchen daje swoim gościom powód do rozmów. Gra o stolik to świadomie wybudowana historia, którą po prostu musisz opowiedzieć rodzinie, znajomym w pracy, a gdy wygrasz, chcesz pochwalić się dosłownie każdemu. Jednym słowem, stajesz się chodzącym billboardem, który reklamuje restaurację. Historie opowiadane pod wpływem wyzwalaczy rozmów rozchodzą się w mediach społecznościowych jak wirale. Musisz jednak zrozumieć, że one wiralami nie są. Wiral to jednorazowy popis marketingowy, który daje chwilowy zastrzyk zasięgów. W serii filmów Szybcy i Wściekli bohaterowie instalowali w samochodach przycisk, który uwalniał do silnika mieszankę gazów, tak zwane nitro. Pod jego wpływem pojazd dostawał chwilowego kopa i wręcz leciał przed siebie. Niestety, trwało to tylko kilka sekund, a guzik działał tylko raz. Viral działa podobnie. Doładowuje twoją markę, ale tylko przez chwilę i praktycznie nie da się tego powtórzyć.
W mojej książce Rozszyfruj klienta, sprzedawaj więcej opisuję wiralową historię hotelu Ritz-Carlton. W skrócie, chłopiec opuszczając hotel zostawia w pokoju ulubionego pluszaka. Po powrocie do domu lament i płacz. Ojciec, aby ratować sytuację, tłumaczy chłopcu, że misiek przedłużył sobie wakacje. Następnie wysyła maila do hotelu i prosi o pomoc w gaszeniu pożaru. Pracownicy znajdują zgubę i odsyłają ją właścicielowi. Wcześniej robią jednak zdjęcia pluszaka na basenie, w spa i na polu golfowym. W ten sposób uwiarygadniają historię o przedłużonych wakacjach. Ojciec zachował twarz i opisał sytuację na blogu. Post staje się wiralem, hotel wygrywa, kurtyna, koniec. Problem polega na tym, że żaden hotel nie powtórzył tego wyczynu. To dlatego, że wiral często jest wynikiem zbiegów okoliczności. Po pierwsze, ile razy dziecko zapomina ulubionej zabawki w hotelu? No dobra, to zdarza się dość często, ale ilu rodziców opowiada wtedy historię o przedłużonych wakacjach najpierw dziecku, a później pracownikom hotelu? Wreszcie, ilu ojców opisuje wszystko na swoim blogu? <laughs> Rozumiesz, do czego zmierzam, prawda? Wyzwalacz rozmów różni się od wirala. Zamiast dawać chwilowy zastrzyk popularności, regularnie przyciąga uwagę nowych klientów. Jeśli wiral jest jak nitro w samochodzie, wyzwalacz rozmów jest jak rakietowe paliwo, które się nie kończy. Jak w takim razie zatankować nim swoją firmę? Ponieważ wyzwalacz rozmów to forma wyróżnika marki, intuicja podpowiada, że należy najpierw odpowiedzieć sobie na pytanie, co mogę zrobić inaczej niż konkurencja. To dobre pytanie, ale nie od niego zaczynasz. Najpierw zastanów się, jakie założenia wobec firmy z twojej branży przyjmują klienci. Na przykład goście składający zamówienie w restauracji spodziewają się, że kelner doradzi przy wyborze dania i przyjmie zamówienie. Oczekują również, że danie trafi na ich stolik w czasie nie krótszym niż piętnaście minut i nie dłuższym niż pół godziny. Nie będą również zaskoczeni, jeżeli kelner w trakcie posiłku podejdzie i spyta, czy wszystko smakuje. Wiedzą również, że w weekendy na zamówienia trzeba poczekać dłużej. Uzbrojony w zestaw oczekiwań, które klienci mają wobec twojej firmy, usiądź i odwróć je o sto osiemdziesiąt stopni. Teraz zastanów się, co możesz zrobić inaczej niż klienci oczekują. W ten sposób odkryjesz kandydatów na swój wyzwalacz rozmów.
Londyńska restauracja Bob Bob Ricard odwróciła sposób zamawiania szampana. Przy każdym stoliku zainstalowała guzik, który wystarczy nacisnąć, aby kelner zjawił się z kolejnym kieliszkiem. Efekt? Zdjęcia guzików zalewają Instagram, a klienci nagrywają rolki, w których przycisk odgrywa główną rolę. To jednak nie wszystko. Wyzwalacz rozmów musi spełniać kilka założeń. Po pierwsze, zastanów się, czy strategiczny wyzwalacz da się powtórzyć jednakowo dla każdego klienta. AmeriCollect traktuje w niedorzecznie miły sposób wszystkich dłużników. Skip's Kitchen daje wszystkim gościom możliwość wylosowania jokera, a restauracja Bob Bob Ricard zainstalowała guzik przy każdym stoliku. Gdyby przycisk był zarezerwowany tylko dla gości V I P albo działał jedynie w soboty, byłoby mniej okazji na zrobienie instagramowych zdjęć, a opowieść o restauracji nie niosłaby się tak daleko. Po drugie, zastanów się, czy twój pomysł na wyzwalacz rozmów ma sens. Dlaczego restauracja Bob Bob Ricard zainstalowała właśnie guzik Zamów szampana? Mogła przecież po prostu nazwać go Wezwij kelnera. <laughs> Owszem, mogła. Jednak to byłoby bez sensu. Kelnera i tak wzywasz gestem dłoni. Natomiast zamawianie szampana guzikiem jest łatwe, szybkie i przyjemne. I tyle o budowaniu wyzwalaczy rozmów na początek. Mam oczywiście jeszcze coś ekstra, ale o tym za moment. Najpierw dwie szybkie prośby. Jeżeli znasz kogoś, komu dzisiejszy odcinek podcastu Marketing z głową spodoba się i przyda tak samo jak tobie, udostępnij go dalej. Możesz to zrobić na Facebooku, w Messengerze, w mailu, WhatsAppie. Jakikolwiek sposób będzie świetny. A jeżeli tak się składa, że w tym momencie słuchasz mnie w Apple Podcast, Spotify albo oglądasz na YouTubie, nie zapomnij zasubskrybować podcastu Marketing z głową i wystawić pod nim recenzji. Obie te rzeczy zajmą Ci kilka sekund, a dzięki temu wiedza z tego podcastu dotrze do osób, które jej potrzebują. Jednym słowem, pomóż innym. A jeżeli chcesz na poważnie zabrać się za budowanie wyzwalaczy rozmów i chcesz stworzyć impuls, pod wpływem którego twoi klienci całkowicie za darmo będą cię reklamowali, to zapisz się do newslettera Marketing Navigator. Szczegółowo o strategiach budowania wyzwalaczy rozmów i wszystkich założeniach, które muszą one spełniać, opowiadam w nawigatkach, czyli szkoleniach dla czytelników newslettera Marketing Navigator.
Jeżeli chcesz wybudować wyzwalacz rozmów szybciej i upewnić się, że robisz to właściwie, zapisz się do newslettera. Natychmiast otrzymasz dostęp do tego i kilkudziesięciu innych szkoleń marketingowych. Do newslettera możesz zapisać się na miesiąc, na próbę. Jeżeli uznasz, że to nie jest miejsce dla ciebie, w każdej chwili możesz się wypisać. A na dzisiaj to wszystko. Jak zwykle życzę Ci udanego dnia, udanego tygodnia i przypominam, że my słyszymy się w kolejnym odcinku podcastu Marketing z głową, marketingowego podcastu numer jeden w Polsce. Do usłyszenia, do zobaczenia.